Życzę Wam dziś, drodzy bracia, byście w tej niełatwej dzisiejszej rzeczywistości byli znakiem nadziei. Mówcie świadectwem swojego życia, życia rozmodlonego, że się odrodzimy, bo naszym Panem jest ten, który czyni wszystko nowe. Idźcie z misją ewangelizacyjną do naszych sióstr i braci, czy to na Kaszuby, na Kociewie, do Krajny, Borów Tucholskich, do ziemi nadwiślańskiej, nadbałtyckiej, do całej naszej diecezji, tam gdzie zostaniecie posłani. Ale bądźcie również znakiem jedności. Jedności, o której pisał do Efezjan święty Paweł w dzisiejszym drugim czytaniu, dziś wysłuchanym, przywołując Jezusowe zalecenie, abyście byli jedno. Dlatego prosi swych uczniów, usiłujcie zachować jedność ducha. Święty Paweł wiedział, że brak jedności uniemożliwia ewangelizację. Mówił o tym kiedyś do kapłanów papież Franciszek tymi słowami: Pan nas powołał, byśmy byli wspólnotą, tak by ta miłość łączyła wszystkich kapłanów specjalną więzią posługi i braterstwa. Idźcie więc, idźcie w jedności, w jedności z Mistrzem, który was powołał, i w jedności wzajemne, wzajemnej i czyńcie wszystko nowe. Niech nie zabraknie im odwagi, której źródłem jest zawsze Duch Święty. Kościół, który żyje i z radością niesie Ewangelię na krańce świata, swój początek musi brać z wieczernika, który ma zawsze otwarte drzwi. Niech dla każdego kapłana najważniejsze będzie to, by żył w zjednoczeniu z Jezusem, by nie przestawał karmić się Jego miłością, darem Eucharystii, by sam stawał się sługą Eucharystii, by był otwarty na działanie Ducha Świętego. Niech u kresu ziemskiej pielgrzymki każdego z nas, niech w tym spotkaniu, które ufam i wierzę, będzie li tylko przejściem, dostrzeżemy Jezusa, dostrzeżemy z takim samym zachwytem, z taką samą radością, z taką samą miłością, jak w dzisiejszym dniu przyjmujący święcenia prezbiteratu nasi tu obecni bracia.
Kapłanów swoich dał nam Bóg, by nas bronili z mocy złego, aby z ciernistych wiedli dróg zbłąkane owce wprost do Niego. Najświętszy Serce ustrzeż ich we wszystkich życia chwilach złych. Niech z czystym sercem służą Ci przez życia swego wszystkie dni.
Każde powołanie kapłańskie w swej najgłębszej warstwie jest wielką tajemnicą. Jest darem, który nieskończenie przerasta człowieka. Wobec wielkości tego daru czujemy, jak bardzo do niego nie dorastamy. Powołanie jest tajemnicą Bożego wybrania. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem.